Jak mówi tradycja, Lilith, odrzucona przez Adama za swój bunt przeciwko jego dominacji, stała się kochanką Asmodeusza, jednego z najpotężniejszych demonów. Zaczęli wspólnie rządzić światem demonów, znanych z niszczenia ludzkiego życia i tworzenia chaosu. Według legend Lilith i Asmodeusz wspólnie knuli intrygi, mając na celu dręczenie ludzi, zwłaszcza młodych małżeństw i kobiet w ciąży, co było związane z zazdrością Lilith wobec życia, które sama utraciła, gdy opuściła Eden. Jedna z ciekawszych opowieści mówi, że Lilith i Asmodeusz uwielbiali przemieszczać się między światami, szukając nieszczęśliwych ludzi, których mogliby zwieść na manowce. W tym celu często przyjmowali różne formy, by wprowadzać w błąd swoje ofiary. Istnieje legenda, że pewnego razu Lilith i Asmodeusz zauważyli młodą parę w wiejskim domu, którzy byli głęboko zakochani i modlili się do Boga o szczęście i potomstwo.